Tu jest w ogóle napis pod wodą. Kop hoch. Czyli chyba głowa do góry. Kręty. No już jesteśmy po przepłynięciu pod tym mostem. Pierwszy raz płynąłem nim. Fajnie. No, a teraz chyba nie pozostaje mi nic innego jak iść tam na trójkąt, gdzie jest zajezdnia, tam tramwaje się zjeżdżają. Taka krzyżówka w, w kształcie trójkąta. A na środku tego trójkąta są właśnie, jest restauracja taka włoska z pizzą, z yy, restauracja, no jest tam jakiś sklepik i nie wiem co. No też jakieś tam rzeczy z jedzeniem właśnie. No ale tam jest właśnie ta włoska pizzeria, którą można w ogóle na slajsy kupić. No i najlepsza cappuccino w ogóle, jaką piłem chyba w życiu. Także nie pozostaje mi nic innego, jak tam iść. Ale pamiętajcie, dajcie mi znać, czy bardziej wam się podobają te filmy w ProResie, czy rzeczywiście opłaca się to nagrywać w ProResie, ale tylko cztery na trzydzieści, cztery K na trzydzieści, czy lepiej bez ProResa cztery klatki na sześćdziesiąt. cztery K na sześćdziesiąt klatek na sekundę. No bo żeby w cztery K na sześćdziesiąt klatek na sekundę, to żeby w ProResie to muszę mieć dysk zewnętrzny. A żeby tak nagrywać czysto z telefonu, to, to muszę mieć, yy, no to mogę tylko cztery K trzydzieści z ProResem. I nie wiem, czy ten ProRes jest aż tyle warty. Nie wiem, co jest jakby lepsze na YouTubie dla was. Czy lepiej nagrywać filmy z, wię- z większą klatką, czy tylko trzydzieści klatek, ale z ProResem. Czy ten ProRes robi robotę, czy lepiej więcej klatek? Bo ProRes to jest chyba, głównie chodzi o kolory. Są bardziej podobno żywe, czy bardziej takie dobre po prostu. Dobra jakość. Ten H D R jest lepszy podobno z ProResem. No a my idziemy tam na tego trójkąta.